Firma powstała w 1994 roku. Oczywiście wcześniej byłem udziałowcem w kilku firmach, ale ta współpraca ze wspólnikami nie wychodziła tak, jak trzeba było. Przed założeniem firmy pracowałem jako nauczyciel, pracowałem w firmach białostockich, pracowałem w Telekomunikacji Polskiej i doszedł moment, że chciałem założyć własną firmę. I w lutym 1994 roku zarejestrowałem firmę. Kupiłem taką nieruchomość po starych zakładach, białostockich zakładach metalowych i praktycznie od zera, od remontu zacząłem własną działalność w branży metalowo-elektrycznej, z którą byłem związany wcześniej. Oczywiście doświadczenie już wtedy nabyłem w Bumar Łabędy, bo pracowałem po skończeniu średniej szkoły. Tam pracowałem jako elektryk i nauczyłem się toczyć i frezować. A największe doświadczenie to zdobyłem w Stanach Zjednoczonych, pracując w amerykańskich firmach, ucząc się języka, ucząc się nowych technologii i nauczyłem się dużo z zarządzania, jak trzeba zarządzać firmą, jak trzeba współpracować z pracownikami, jak się z nimi porozumiewać, aby ta współpraca wychodziła jak najlepiej. A my zajmujemy się produkcją rozdzielni elektrycznych do 4000 A. Jesteśmy producentem firmy Legrand, francuskiej firmy, autoryzowanym. Produkujemy obudowy dla gazownictwa wszelkiego rodzaju, kontenery. No i produkujemy części do maszyn, które są w ogóle niewidoczne na naszej stronie, bo to jest produkcja na eksport pod nazwą firm, które to zamawiają. Nawet niektórzy Polacy kupują maszyny, urządzenia i nie wiedzą, że to są części tutaj właśnie z zaścianek. No. A wszystko, co jest związane z metalem i z konserwacją metali, czyli dokładnie to stali, bo w przyrodzie to występuje żelazo tylko w rudzie żelaza, potem to już występuje stal w różnych stopach. My po prostu potrafimy konserwować wszelkiego rodzaju konstrukcje stalowe, konstrukcje nierdzewne, aluminiowe i mając te możliwości robimy to. Od dwudziestu kilku lat konserwujemy krzyże, które upadają, podnosimy. Wszystko, konserwację krzyży wykonujemy to bezpłatnie, aby tylko do nas trafił taki krzyż, to go zregenerujemy i oddamy w dobre ręce.
Zasady chrześcijaństwa to, wiecie, i przyjaźń z Panem Bogiem to zaczęła się od pierwszej Komunii Świętej. Wtedy, kiedy przyjąłem pierwszą Komunię Świętą, to ta współpraca naprawdę zaczęła się. No, być może wtedy jako młody chłopiec, już wtedy dorosłem do tego i rodzice przede wszystkim uczyli tych podstawowych zasad, czyli uczciwości, sprawiedliwości, niekłamania, nieoszukiwania. I potem ta uczciwość nawet w przekazywaniu wiedzy w szkole średniej owocowała tym, że ja duży nacisk kładłem właśnie na uczciwość, czyli nawet jak i widziałem, że uczniowie są mniej zdolni, a pracowici, to ten, wiecie, stosunek do nich był zdecydowanie inny. A byli tacy, którzy byli zdolni, a nie chciało się im, no to wymagania też były określone, no, skoro jego stać. Ale nauka społeczna Kościoła, no i dużo nauczyłem się w Stanach Zjednoczonych. Tam nie można kłamać, tam można tylko raz skłamać. Już drugi raz się nie skłamie. I to potem ten system zarządzania taki amerykańsko-polski jest do tej pory w firmie. Czyli człowiek w firmie jest najważniejszy. Nie ma ważniejszej osoby jak pracownik w firmie. To nie są maszyny, to nie są budynki, tylko ludzie, którzy pracują na tych maszynach i im za tą ciężką pracę no, trzeba godziwie zapłacić. Człowiek potrzebuje na każdym etapie, wiecie, dodatkowego rozwoju. Wiadomo, że na studiach było duszpasterstwo akademickie. Potem rodzina, wychowanie dzieci, ale dalszy rozwój też był potrzebny. Potrzebne było spotkania rodzinne, chrześcijańskie, a przedsiębiorca też potrzebuje. Musi się rozwijać, bo jeżeli duchowo się nie będzie rozwijał, to zostanie na etapie, wiecie, szkoły podstawowej. No, ta wiedza duchowa nie będzie szła w wierze, a wiadomo, że życie człowieka sprowadza się do tego, żeby no, zasłużyć na życie wieczne w niebie. No, taka jest prawda. No. I żeby ta współpraca z Panem Bogiem była uczciwa. W zasadzie my, przedsiębiorcy, ja już się to przekonałem, jesteśmy zarządcami tego, co Bóg nam powierzył. No. Najważniejsze, żeby się nie wiązać i nie, bo z tego, co się stworzyło tu na ziemi, się po prostu nie zabierze. Trzeba przekazać w dobre ręce. Jak są następcy, to bardzo dobrze. Ja akurat mam to szczęście, że mam następcę, który jest wspólnikiem i teraz przekształcamy moją firmę jednoosobową w spółkę z o.o., nie? I to pozwoli na dalszy rozwój, na dalsze współpracę z innymi firmami.